Cześć, witam Was wszystkich. Dzisiaj mamy nowe miejsce. Podobne trochę do portu, aczkolwiek nie jest to port na pewno. Bardziej bym to określił jako jakaś rampa przeładunkowa albo coś. W zupełnie innym miejscu, na zupełnie innym jeziorze. Teraz Wam to pokażę, jak to wygląda. Zobaczymy, porzucamy tutaj dzisiaj, zobaczymy, co wypadnie. Może będą podobne fanty jak w porcie, może nie. Nie wiem, zobaczymy, ale jest na pewno, naprawdę jest fajnie. Cisza, spokój, nikogo nie ma, także już Wam pokazuję, jak to wygląda wszystko. Mamy taką rampę z tej strony. Jakieś auto. No i to wszystko. I tutaj z tyłu jest ulica, także mówię, wygląda to jak jakaś rampa przeładunkowa. Tak to wygląda. Takie jest jeziorko. Mamy dalszą część rampy i ona się tu kończy. Także no porzucamy tutaj trochę dzisiaj, zobaczymy, co będzie. Idę się szykować. Cześć. No i dobra, słuchajcie. Wykonałem trzy cztery rzuty w tym miejscu. No, tu jak widzicie jest wieczko od konserwy, jakieś puszki, dwa kapsle, no ale mamy też ciekawą rzecz. Patrzcie, pokażę wam. To na magnesiku się znalazło. Jest jakiś mini scyzoryk. Spróbuję go otworzyć. Aczkolwiek nie jest to w rękawiczkach najłatwiejsze. Patrzcie. <laughs> Opsa. No otwieraj się. Taki o mini scyzoryk. Ale czadzior, widzicie? Ma dwa nożyki. Tu ma jakieś chyba nożyczki z tej strony. A, o, widzicie? Tu są nożyczki. No jest malusi, zobaczcie. Jest jak pół palca. No ale fajny jest. <laughs> Mamy pierwszą zdobycz dnia dzisiejszego. Ciekawszą niż kapselek albo wieczko. Super. Trzeba będzie potem umyć i pomyśleć, co z nim zrobimy. Fajnie, fajnie. Do wiaderka. No dobra, ja rzucam dalej. Pełno roślinności. Ale coś tam jest pod tą roślinnością. O, kratę ciągniemy jakąś. Kratka chyba. Jest chyba grillowa kratka stara jakaś. No, ta od grilla. Ktoś się pozbył śmiecia i wrzucił do wody. No i przy okazji kapselek jeszcze jeden wyszedł. Że kapselek do wiaderka. O, drugi kapselek jest jeszcze. Przynajmniej to, co zostało z niego.
No i patrzcie, po kilku rzutach następne miejsce i następna kasa, pięć centów się złapało. <laughs> Także gdzie nie jedziemy, to parę centów się zawsze złapie. Super, <laughs> super. No ja w międzyczasie rzucałem, rzucałem i same kapsle, jak widzicie, kapsli mi przybyło. Jeden gwóźdź mi taki przybił, przybył. Także nie było co za bardzo wam pokazywać. Same śmieci, nic szczególnego na razie. Zobaczymy, może, może zaraz coś się trafi. Coś tam jest, czekajcie, zaraz zobaczymy. Nie byłem pewien. Jest. Dobra. Odpakujmy to, zobaczymy, co tu jest. Ale syfione, mamy dwa, dwa kapselki. Czekajcie to. Opa. Halo. Opa, takie cudo mamy. Takie cudeńko. Jakieś dwie śruby tu siedzą. Jak, jakiś profil. Nie wiem, nie wiem. Może coś podtrzymywało, coś trzymało. No wiem, ale jest fajna jakaś pierwsza większa znajdka. No poza tamtą kratką wcześniejszą, no ale ta kratka to jak kratka. Dobra, fajnie, fajnie. To ponawiamy w to samo miejsce, może, może coś jeszcze tam znajdziemy. Dobra, mamy chyba coś jeszcze. O, musimy z wodorostami to wyjąć. Ajaj, jakieś drzwiczki od czegoś chyba. Zabierzemy te wodorosty stąd. Wodorosty do wody. Co to jest? Co myśmy tu trafili? Opa. To są... Coś napisane gdzieś, coś czy... Z kapsel na pewno. Nie, no nie ma nic napisane, ale są takie drzwiczki, bo tu jest zawias z tej strony, taki do zamykania. I z tej strony też. No, jakieś drzwiczki od czegoś. Ale od czego? Nie mam zielonego pojęcia. No słuchajcie, przeniosłem się na drugą stronę tego wszystkiego. Na sam koniec. Zobaczymy, z tej strony trochę porzucamy. Może tu się coś więcej trafi, bo z tamtej strony są same kapsle. I nic więcej.
A patrzcie, wyciągnąłem magnes i co ja było w błocie nie zauważyłem. Ale jaja. Jeden, jeden eurocent się trafił. <laughs> Super, no mamy sześć eurocentów stąd. Ale fajnie. Dobra. Ja idę skoczyć za potrzebą i za chwilę zaczynamy rzucać z drugiej strony. Dobra, taką blachę wyciągnęliśmy ciekawą. Nie wiem. Dość świeża jest, bo jest piękniutka, błyszczy się jak psu jajca. Jak to się mówi, ale nie wiem, od czego to może być. Jakieś drzwiczki od czegoś. No coś takiego. No ładniutka, ładniutka jest. Ale nie mam zielonego pojęcia, od czego jest. Dobra, mamy następną znajdę, trochę ją opłukaliśmy. Zaraz zobaczymy, co to jest. To jest latarka. Moi drodzy, mamy kapsel i latarkę. Wątpię, że latarka była wodoodporna. A raz zobaczymy. No niby jest napisane waterproof. Nie wiem, jak długo ona tu leżała. On, off. No działać nie działa. Ale jak mówię, nie wiem, jak długo tu leżała. Ale w domu ją rozbiorę, sprawdzę sobie. No jest fajna, jest fajna latareczka, także jest ciekawie, fajne. Są zupełnie inne znajdy niż w poprzednich miejscach. Dobra, rzucam jeszcze tu raz do przodu, bo wydawało mi się, że łapało coś ciężkiego, także teraz zobaczymy. No i patrzcie, sprawdzałem sobie tutaj z brzegu i trafiliśmy kombinerki. Kombinerki albo szczypce, nie wiem, do haczyków, albo te takie zakręcone kombinerki, którym, którymi sobie ktoś wyjmował haczyki być może. No fajnie, <laughs> następny fajny fancik, super. No, czyli z tej strony jest ciekawiej niż z tamtej. Tutaj, może tutaj z tej strony częściej wędkarze łowią niż po tamtej stronie, nie wiem. Dobra, mamy następną chyba zdobycz, chyba następną zdobycz. Teraz zobaczymy. Ach, dobra, pozbądźmy się chociaż części tych krzaków. Jest, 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 jest. Co to jest? Co to jest? Co to jest? A, cię panie.
To nie jest to lewarek. To jest chyba, chyba coś od auta. Nie? Jak myślicie? Ja nie mam pojęcia, zobaczcie, tak się... No wygląda jak jakiś coś pneumatycznego, ale... Ale nie wiem, czy to jest od auta, czy od czegoś innego może. Jest z jednej strony jest dziura, z drugiej tak samo. No nie wiem. Jak macie pomysł, co to może być, to piszcie, bo jestem ciekaw. Działa, no, no pneumatyka jakaś, ale nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale chętnie się dowiem. Także jak wiecie, albo macie pomysł, piszcie. Piszcie, piszcie, piszcie. No dobra. Do wiaderka. No i rzucamy dalej. Patrzcie, miałem żyłkę przyczepioną do magnesu. I ciągnę cały czas za tą żyłkę. No ciągnę, ciągnę i nie mogę końca znaleźć. Jedno, a drugie mi to przyciągnęło. Teraz zobaczymy, co tu jest w tym wszystkim. Tej żyłki tu jest pełno. To pewnie jakiś koszyczek stary wędkarski, znam życie. No ale zaraz ogarniemy wszystko. Ta, jest koszyczek. Mamy koszyczek. I mamy haczyk na końcu. Dobra. Och. Och. Czyli zestaw, prawie zestaw. Gdzie mam wiadro tutaj? Jest. No ale dobra, coś na magnesie jeszcze mieliśmy, wiecie? Opsa, co tu jest? Co tu mamy? Moi drodzy. Opa. Jakieś dwie rurki trafiliśmy, tak? A nie, to nie dwie rurki, to jest coś jednego. Co to jest? Jakiś dziad. Nie mam pojęcia. Do wiadra. Kapsel, jak zawsze. To... To wygląda jak kawałek zawiasu od drzwi. Zawsze się zastanawiam, co robią zawiasy od drzwi w takich miejscach. Nie wiem. Ale jest to co najmniej ciekawe. No, mamy następną. Niedużo znajdę. Jest to kłódka. Jest to taka stara kłódka. No.
Fajna, fajna sprawa. Wrzucamy. No i dwa kapselki. No kapselki jak zawsze, jakby, jakby inaczej. Rzut bez kapselków to rzut stracony przecież, tak? Dobra, cześć moi drodzy, jesteśmy na podsumowaniu już. Tak to wszystko z góry wygląda. Zaczniemy od śmieci, także dno wiaderka pełne kapselków. Nie wiem, trzydzieści czterdzieści kapselków może wyciągnąłem dzisiaj w sumie. Także z gadżetów wędkarskich mamy taki ciężarek. Ciężarek z haczykiem, tak żeby go było widać. Sam haczyk, koszyczek nam się złapał. Taki nawet ciekawy. <laughs> Dawno nie miałem żadnego takiego koszyczka. Gwoździe, jakiś kawałek drucika. Oczywiście kawałki puszek, bo jakby inaczej. Tu mamy kawałek od okularów. Z rzeczy trochę bardziej ciekawych. Tak jak tu widać, jest kawałek zawiasu. Nie wiem, zawsze mnie, jak mówiłem wcześniej, dziwi to, jak w takich miejscach znajduję kawałek zawiasu albo cały zawias, no nie mam pojęcia, skąd to się może tu brać. Taka oto kłódka. Latarka, trzeba ją w domu sprawdzić z ciekawości, niby napisane, że wodoodporna, ale jeżeli długo leżała, to znając życie już pewnie nie będzie działać. Takie kombinereczki, mały scyzoryk, siedem centów. Coś, co nie mam pojęcia co to jest, no coś pneumatycznego, ale co, czy coś, jakaś część od lewarka może, nie wiem, od, od auta może jakaś część, no nie wiem, jak macie pomysł co to może być, to, to piszcie, to mówcie. Jestem ciekaw, jakaś rureczka, no i blasztak. No i ta srebrna blaszka, to cudo, które też nie wiem co to jest. Kratka chyba od grilla. No i wydaje mi się, że drzwiczki z, z dwoma tymi zawiasami, ale, ale nie jestem pewien. Także taki to dzisiejszy dzień był w tym miejscu. No ale rzeczy zupełnie inne niż w porcie, mimo że podobne miejsce. Dobra, ja się zbieram. Szykuję się, pakuję się, bo tu deszcz zaczyna padać. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to subik, łapka w górę, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Komentarze są mile widziane, nawet te negatywne, jeżeli oczywiście się komuś nie podoba albo ma jakieś obiekcje co do tego, co robię, albo tego, co kręcę. No i będzie to na tyle w dniu dzisiejszym. Następny odcinek nie wiem skąd będzie, nie mam zielonego pojęcia. Bardziej, że czeka mnie ciężki tydzień w pracy. Zobaczymy, co wyjdzie, jak, ile czasu na to będzie. Ale będzie na pewno, także to nie ma opcji, że nie. Także dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się i do następnego. Hej.